Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym odcinku Analiz Tomickiego. To już 8. odcinek i przechodzimy od razu do konkretów. Ale zanim to się stanie, tradycyjnie, jeżeli chcesz zamówić rozmowę ze mną prywatną i anonimową, jednogodzinną, to pod filmem masz linka do mojego sklepu, także bez problemu możesz to zrobić. No i pamiętaj, żeby dać od razu łapę w górę i udostępnić to wideo jednej bliskiej Ci osobie. Zaczynamy. Dzisiejszy odcinek będzie pewnie troszeczkę krótszy, bo jestem na etapie leczenia kaszlu. Już to ostatni symptom choroby, który mi został. Mam nadzieję, że on dzisiaj nie przeszkodzi nam w analizach Tomickiego i że będzie spoko. Taką mam nadzieję. Zaczynamy pierwszy temat. Music Sun. Facet zaspał na randkę. Co robić? <laughs> No, widzę, że się już ciekawie zaczyna. Cześć wszystkim. Całkiem niedawno znalazłam się w dość dziwnej sytuacji. Po paru latach umówiłam się na randkę z kolegą z podstawówki. W dzień spotkania naiwnie na niego czekam. Nie pojawił się przez dobre 20 minut. Na dodatek po paru godzinach napisał: hej, sorki, że nie przyszedłem, ale jeszcze spałem. Przepraszam cię bardzo. Co o tym myślicie? <laughs> No myślę, że tutaj nie ma za dużo co myśleć. Po prostu facet nawet nie okazuje skruchy w tym krótkim SMS-ie, po prostu napisał przepraszam. Nie ma żadnego poszanowania dla uczuć tej dziewczyny, więc na miejscu tej dziewczyny mógłbym tutaj doradzić, żeby ona zaczęła dopytywać albo w SMS-ach, albo żeby do niego zadzwoniła, żeby dowiedzieć się, czy faktycznie spał, bo to dosyć dziwna, przyznaję, wymówka i niespotykana. Natomiast pytanie, jak bardzo tej pani Music Sun zależy na tym gościu. No bo jeżeli nie, no to myślę, że nie ma co tutaj rozdrapywać za dużo i po prostu iść dalej. Co o tym myślicie? Olinka. Wyraźnie ty potraktowałaś to spotkanie jak randkę, ale on niekoniecznie. To znaczy traktowanie spotkania jako randki lub nie, według mnie nie ma tutaj nic do rzeczy. Po prostu nawet jeżeli się umawiasz ze swoim przyjacielem i mu piszesz po paru godzinach sorry, zaspałem, to jest wyraźne, po prostu wyraźny brak szacunku dla drugiej osoby i tu nieważne, czy chodzi o randkę, czy chodzi o zwykłe spotkanie, więc według mnie to nic nie wnosi do tematu. Misinks. Po paru latach to on chyba nie traktował tego od razu jako randkę. Okej, no więc w tym kierunku idziemy. Według mnie tu nie ma nic do rzeczy. Cyngli. Zdarza się. To chyba nie koniec świata. Ustalcie nowy termin.
Ja bym radził jednak zwrócić uwagę autorce, żeby ona wyjaśniła ten temat, no bo to jest takie dziwne, no obiecujesz coś komuś i nagle nie wywiązujesz się z tego. To nie są rzeczy, przez które ty możesz przejść bez żadnego zwrócenia uwagi na to, dlatego że jeżeli nie przywiążesz do tego uwagi, to jest ryzyko, że w przyszłości ta osoba potraktuje cię w taki sam sposób. Ludzie często się zastanawiają, dlaczego nikt mnie nie szanuje, dlaczego ludzie mnie obrażają, dlatego że im na to pozwalasz w dużej mierze. Dlaczego jest tak, że jedne osoby są szanowane, powiedzmy, w społeczeństwie, a inne nie? Dlatego, że te pierwsze wymagają pewnych standardów, które ty również powinieneś sobie określić, co wolno innym w twoim towarzystwie, a czego nie wolno. Prosta sprawa, przynajmniej w teorii. Lagrange. Myślę, że ma mocny sen. O Jezu, widzę, że nikt tutaj nie podchodzi poważnie do tego tematu. Szkoda. Ludzie zasypiają do szkoły, pracy, na ważne spotkania. Zdarza się. No dobra. Idziemy dalej. Madoja. Dla niego to spotkanie nie było ważne. No to zgodzę się. No tutaj więcej nie trzeba. Owszem, można zaspać, ale gdyby naprawdę mu na tym zależało, wymarzone spotkanie z dziewczyną, której nie widziało się kilka lat, ustawiłby budzik albo w ogóle nie mógłby spać z emocji o tej godzinie. Tak, a gdyby nie odczuwał aż takich uczuć do tej dziewczyny, to nawet gdyby zaspał, to postarałby się bardziej z tego wytłumaczyć, gdyby mu zależało. Myślę, że potwierdzi to każdy mężczyzna. No nie wiem, czy każdy, ja potwierdzam. Ewentualnie skłamał, bo po prostu nie chciał przyjść. Jest taka ewentualność i dlatego ja po raz kolejny mówię, doradziłbym tej autorce sprawdzenie, czy faktycznie zaspał, bo brzmi mi to troszeczkę jak kiepska wymówka. Gdyby jednak jego wersja była prawdziwa, a przyczyny losowe takie, że faktycznie tego dnia po prostu padł ze zmęczenia, to kajałby się przed tobą i sam od razu proponował kolejny termin spotkania. Tak, uważam, że tak. Może bez tego kajania się, ale generalnie zaproponowałby kolejny termin. Z tego, co piszesz, nie zrobił tego. Balin. Nie znam dokładnie okoliczności, jaka to była godzina, może druga w nocy, wtedy jakoś to nabiera sensu. Ale napisać kilka godzin po planowanym spotkaniu wyjaśnienie, ja odebrałbym jako zupełna zlewka. Se przypomniał, se coś tam naskrobał. A na właśnie to, co powyżej. Gdyby był zainteresowany, sam podałby termin kolejnego spotkania albo próbował go ustalić, to by było naturalne. No tutaj bez wielkich rewelacji, dokładnie. Mimo że forumowicze niektórzy traktują to jako żart, co jest trochę smutne.
To druga część forumowiczów jednak podaje to, co faktycznie ten facet powinien zrobić w tej sytuacji, gdyby mu zależało. Tutaj Balin jeszcze pisze, że napisać kilka godzin po planowanym spotkaniu wyjaśnienie. No może po prostu się wtedy obudził. <laughs> Nie wiemy. W każdym razie nie będziemy się dłużej bawić w Sherlocka Holmesa. Sytuacja jest dosyć intrygująca i autorka musiałaby dopytać tego faceta, co tam się dokładnie stało. Może gościu ma pracę bardzo wyczerpującą i faktycznie padł ze zmęczenia, no ale wtedy powinien trochę inaczej podejść do tematu, a nie to tylko, że napisał krótkiego SMS-a i tyle. Okej, myślę, że możemy iść sobie dalej. Kolejny wątek jest na forum Bracia Samcy. I powiem Wam, że się trochę tego wątku boję, ale pomyślałem, że wprowadzimy jakiś powiew świeżości, bo to już 8. odcinek Analiz Tomickiego. I wybierzemy sobie jakieś nowe forum. Bracia Samcy to jest forum, gdzie można spotkać mnóstwo bardzo wulgarnych treści, głównie w stosunku do kobiet, bo to jest męskie forum z krwi i kości, jak oni to nazywają. Natomiast starałem się wybrać taki temat, przynajmniej po nazwie tego tematu, coś, co być może pomoże komuś, kto będzie oglądał to wideo. Czy zima jest słabszym okresem do podrywu? Odpowiadam od razu, nie, nie jest. Mgławica Oriona. Zauważyłem pewną rzecz. W okresie zimowym znacznie trudniej o kontakt wzrokowy czy jakieś poznanie dziewczyny. Owszem, trafiają się spojrzenia, uśmiechy, ale nie w takim stopniu jak na przykład wiosną, latem czy nawet wczesną jesienią. Akurat jeżdżę często na łyżwach, mam niedaleko lodowisko i czasem staram się tam coś poderwać. Też macie takie odczucie? Zima to jest pora roku, gdzie ludzie zazwyczaj zamykają się w domach i nie lubią za bardzo spacerować i wychodzić na zewnątrz. Natomiast taki stary podział podrywaczy jeszcze z lat 90. mówi o tym, że w zimie bardzo fajnie się chodzi na jakieś dyskoteki zamknięte, na kluby. Ja też podtrzymuję to zdanie, bo po prostu ludzie wolą w pomieszczeniach spędzać czas. Możesz też podrywać w barach, w pubach, także jest to jakieś utrudnienie, bo w zimie po prostu każdy ma troszeczkę gorszy, może delikatnie depresyjny nastrój spowodowany pogodą. Chociaż dzisiaj jest słońce w sumie u mnie. Natomiast nie ma co się zniechęcać. Jeżeli ty masz robić sobie wymówki, że nie, zima, to ja przesiedzę całą zimę w domu i nikogo nie będę poznawał nowego, kiepska wymówka. W zimie też się da, więc do roboty.
No ale co tutaj nam napiszą eksperci forumowi? Morfeusz. Jest chłodniej, szybko robi się ciemno, mniej słońca, szaro zamiast zieleni. To nie wpływa dobrze na podryw na zewnątrz. No tak. Za to w zamkniętych, ogrzewanych pomieszczeniach kontakt wzrokowy i sygnały się zdarzają, choćby w kolejkach do sklepowych kas. No kolejki do sklepowych kas są o tyle fajne, że można przez cały rok tam kogoś <laughs> poznać. I mimo iż wiele osób, które mnie ogląda, czy tam mojego bloga, uważa to za coś szalonego, to uwierz mi, da się w taki sposób poznawać osoby. Nie mówię tylko o takim typowym podrywie, można poznać zawsze kogoś ciekawego. W zimę masz siedzieć w jaskini, a w lato <laughs> ruchać. O, bo no właśnie tego typu odpowiedzi się spodziewałem na tym forum. Żeby nie było, że ci nie mówiłem. Analkonda. <laughs> Jezu święty. Adam pogadam, problem egzystencjalny widzę. Leto. Statystycznie ludzie zimą mają gorszy nastrój i przez uwarunkowania biologiczne są chyba bardziej nastawieni na oszczędzanie energii, a nie tracenie jej na akcję typu podryw. Myślę, że to może tłumaczyć mniejszą skuteczność. Zgadzam się, no biologicznie generalnie zamykamy się w jaskiniach w zimę. Problem egzystencjalny widzę, możesz rozwinąć, nic szczególnego. Adam, pogadam znowu. Czy zima, czy jesień, a może posiedzenie w WC <laughs> także. Nie marnuj samcze czasu, zarywaj zawsze i wszędzie kobiety potrzebują cię. A widzę, że ktoś tak ironicznie tutaj napisał. Tak jak mówiłem, będzie to krótszy odcinek, bo to już byłby koniec, dwa przypadki omówione, ale on trwa tylko 10 minut, więc sobie go wydłużymy i weźmiemy jeszcze jeden temat. Tak jak zazwyczaj do tematu się nie przygotowuję. Idziemy sobie na żywioł i zobaczymy, co tu jeszcze mamy ciekawego. Okej, jakiś temat z małą ilością odpowiedzi. O, podrywanie w małych miastach. To jest chwytliwy temat. Co my tu mamy? Summit. Witajcie! Jakie rady macie, gdy chciałoby się kogoś poznać, ale nie wie gdzie i jak? Wszyscy moi znajomi, typowe męskie grono, niezbyt wielkie i poznane kogoś przez znajomych odpada. Jestem już po szkole, więc to też odpada. W obecnej pracy też w większości mężczyzn i parę kobiet sporo starszych ode mnie. No i to jest typowe myślenie osób w Polsce. Myślę, że nie tylko w Polsce. Nie zaczynaj podrywu od osób, które już znasz, z prostej przyczyny. Jeżeli nie masz doświadczenia w relacjach damsko-męskich, a myślę, że nie masz, bo mało kto naprawdę ma i mało kto zajmuje się tą tematyką na poważnie, Jeżeli zaczniesz sobie podrywanie w miejscach, gdzie pracujesz, albo się uczysz, albo studiujesz, no to masz duże prawdopodobieństwo porażki, bo prawda, o której nikt Ci nie powiedział, jest taka, że dużo trudniej poderwać kogoś w takich miejscach, gdyż te miejsca nie są stworzone do podrywu. Dużo lepiej sobie potrenować podryw, czyli poznawać ludzi na żywo gdzieś w galeriach handlowych, w parkach, w autobusie chociażby, w tramwaju, o czym ja mówię od lat. Dlatego, że wtedy możesz nauczyć się bardzo dobrze na żywych przykładach, jak flirtować, jak rozmawiać, jakie tematy wybierać do rozmowy, jak tę rozmowę prowadzić, bo to jest bardzo ważna rzecz. I wtedy podryw w miejscach właśnie, gdzie takich jak gdzie bywasz regularnie, szkoła, studia, praca, będzie dużo, dużo łatwiejszy, ok? I to jest trudniejsza droga. Łatwiejsza droga to jest od razu rozpoczęcie podrywu tam, gdzie znasz już trochę ludzi, natomiast zobaczysz albo już zobaczyłeś, że to może nieść ze sobą też dużo gorsze konsekwencje, bo przykładowo, jeżeli powiesz coś głupiego do obcej osoby w tramwaju czy w autobusie, to ona prawdopodobnie na drugi dzień to zapomni. No i świat się nie zawali. A jeżeli próbujesz poderwać kolegę bądź koleżankę z pracy i okaże się, że ten kolega bądź ta koleżanka nie darzy Cię takim uczuciem, jakiego byś potrzebował i pragnął, no to może się rozejść, że jesteś podrywaczem i będziesz, mówiąc delikatnie, spalony w tym kręgu. Więc uważaj. Teraz myślę, że przespałem ten okres szkolny, który w temacie dziewczyn dużo ułatwiał. Nie mam nawet zwykłych koleżanek, przez które <laughs> mógłbym poznać inne samiczki. W mieście nie ma żadnych klubów, kin, kursów tańca. To jest częsty problem, jak ktoś mieszka w małym mieście. No i teraz pytanie do Ciebie. Możemy pójść drogą hardkorową, o której wspomniałem, czyli idziesz sobie do parku bądź do galerii handlowej. Oczywiście no nie w każdym mieście jest. W każdym razie tam możesz spróbować swoich sił, spróbować poznać jakieś osoby. A jeżeli w Twoim mieście nie ma takiego miejsca, no to to, co ja proponuję, to, co ja sam zrobiłem w życiu, to przeprowadziłem się do większego miasta. Jeżeli nie możesz się przeprowadzić do większego miasta, to przynajmniej raz w tygodniu pojedź do tego większego miasta. Bardzo często jest tak, że mieszkasz w małej miejscowości i od większego miasta dzieli Cię 30, 40, 50 km. I ja wiem, że to jest uciążliwe raz czy dwa razy w tygodniu tam jeździć, zwłaszcza żeby tylko poznawać ludzi, a nie żeby załatwić coś. Natomiast bierz poprawkę na to, że jeżeli teraz będzie Ci trudno i Ty się nauczysz tego podrywu, poznawania ludzi, jak tego nie nazwiemy, nauczysz generalnie się umiejętności miękkich, które są koniecznie potrzebne do życia dobrego i fajnego w XXI wieku, no to później będzie Ci łatwiej. Jeżeli jednak tego nie zrobisz, no to Drugie rozwiązanie jest takie, że będziesz do końca życia sam. Wybór należy do Ciebie. Czy da się jeszcze coś z tym zrobić? No właśnie, powiedziałem. Nie mam pomysłu poza podbijaniem na ulicy. Może Wy macie lepsze. Pozdrawiam, dodam, że lat mam 21. No to jest dobry wiek, żeby zacząć rozwój w tym temacie. Orybazy. Jakieś fajne dziewczyny w lokalnym sklepie. Zagadać. Imprezy lokalne typu dożynki, Hubertus. Nie wiem, co to jest Hubertus, natomiast dożynki to jest dosyć dobre miejsce, bo dożynki, może nie każdy wie, co to są dożynki. To jest taki festiwal zazwyczaj w małych miejscowościach i nie znam definicji dożynek, przyznaję się szczerze, takiej książkowej, więc Ci jej nie powiem. Natomiast nas interesuje to, że jest tam dużo osób i w krótkim czasie możesz naprawdę nawiązać sporo nowych znajomości. Dlatego warto na tego typu imprezy chodzić, mimo iż temat przewodni może Cię nie interesuje. Ty jesteś tam po to, żeby poznać nowych ludzi, żeby poćwiczyć swoje umiejętności komunikacyjne, więc warto na takie rzeczy się wybierać. Brat Jan. Oferować się w społecznościówkach jako osoba towarzysząca na wesele, studniówkę. Ma to sens. Ma to sens. Tu musisz uważać, bo jeżeli Ty napiszesz, że chcesz pójść na wesele, jeżeli jesteś kobietą, to uważaj, bo możesz trafić na jakiegoś typka, który potraktuje Twoją propozycję trochę bardziej niż zwykłe towarzyskie wyjście na wesele czy gdzieś na studniówkę. Także bądź tego świadoma, moja droga. Jeżeli jesteś facetem, może być taki problem, że trafisz na dziewczynę, która w ogóle Ci się nie podoba i musisz z nią spędzić czas. Czas przez wesele, czas przez studniówkę. No i teraz pytanie, czy Ty chcesz iść na taką troszeczkę randkę w ciemno? Możesz też zrobić bardzo fajną rzecz, czyli właśnie oferując się w tych społecznościówkach, jak to brat Jan napisał, spotkać się wcześniej z tą osobą, zanim pójdziecie na to wesele czy tam studniówkę i wtedy poznasz tą osobę i podejmiesz decyzję ostateczną, czy chcesz rozwijać tę relację, czy nie. Także to jest też dobre wyjście, więc możesz je robić. To chyba jakieś miasteczko wielkości gminy wiejskiej, skoro nie ma klubów, kin, kursów tańca. No tak. W każdym mieście o randze powiatowej coś już można znaleźć. Dokładnie. Morfeusz. Może jest tam jakaś biblioteka, grupa kościelna, koło zainteresowań, wolontariat, jakieś inicjatywy, gdzie kobiety przychodzą wypełniać czas. Dokładnie. My generalnie żyjemy w takich czasach, gdzie większość ludzi upiera się na Tindera, na jakieś kluby i właśnie na jakieś takie bary. Ale możliwości jest dużo, dużo więcej. I teraz ja dostaję czasem pytanie, co bym zrobił, jeżeli chciałbym poznawać ludzi i mieszkałbym w miejscowości, która nie ma więcej niż 10 tysięcy mieszkańców.
Albo zacząłbym chodzić na to, co jest dostępne, cokolwiek. Miejsce, gdzie się zbierają ludzie, tyle. Tam bym zaczął chodzić. I nieważne, czy to jest kurs robienia koszy wiklinowych, czy to jest kurs prania pościeli. Zacząłbym na to chodzić, żeby poznawać nowych ludzi, żeby się socjalizować z innymi. A jeżeli takiego klubu, kursu czy kręgu ludzi nie ma, możesz pomyśleć o tym, żeby coś takiego stworzyć, bo pamiętaj, że jeżeli jest mała miejscowość, no to nie ma zbyt dużo ludzi, ale też dużo łatwiej jest trafić do poszczególnych ludzi. Dużo łatwiej jest wyjść z inicjatywą, dlatego że jeżeli zawiesisz zwykłe ogłoszenie, że robisz taki i taki klub, nie wiem, klub książki, klub oglądania filmów, cokolwiek, to ludzie dużo chętniej Ci na to przyjdą, bo w małych miejscowościach z reguły bardzo mało się dzieje. Także masz multum opcji, wystarczy tylko wziąć jedną lub dwie i zacząć to robić. Hogan. Wypatrzyć potencjalną ofiarę i zagadać tak do skutku. Zagadać tak, ale nie ofiarę. Jakby nie dramatyzujmy to, że podchodzisz do kogoś w codziennej sytuacji i zaczynasz rozmowę, to nie jest kwestia polowania na ofiarę, jak się niektórym wydaje. Tą jedną. Rangers. Pomysł masz dobry, zacznij podchodzić do nich na ulicy, pamiętaj o ciuchu i zapachu. No tak, bo ciuchy i zapachy to wszystko, to zrobi Ci wszystko, po prostu dzięki ciuchom i zapachowi 100% skuteczności będziesz miał przy podejściach. Nie do końca tak to wygląda. Wygląd jest ważny jak najbardziej, ale liczy się dobra gadka, czyli jak prowadzić rozmowę. No name. Podchodzenie do lasek na ulicy w małych miejscowościach, gdzie każdy każdego zna, to kiepski pomysł. Dokładnie tak. Parę nieudanych akcji, już masz łatkę podrywacza. Zgadzam się. Chyba że jakaś wysyła ewidentne znaki zainteresowania lub wręcz sama podrywa. Trafne spostrzeżenie. Znowu Analkonda, czyli błazen królewski. A jaki procent kobiet chce rozmawiać, a mówi, że wypad, czy coś takiego? Aha, tu Analkonda, okej, nawiązuje do tego, co autor napisał. Spoko. Może jakiś bar być, tylko nie wiadomo, na kogo trafisz, bo możesz na konkretną ekipę, a może na zwykłych ludzi. Dlatego trzeba tam pójść i zobaczyć, zamiast tworzyć wątki na forum. Właśnie to jest problem dzisiejszych czasów. Ludzie zadają mnóstwo pytań i to byłoby spoko, gdyby jeszcze coś z tymi odpowiedziami robili albo sami zastanowili się najpierw, co warto w tej sytuacji zrobić. Także mój drogi, moja droga, uniknij tej pułapki. Tak samo jak oglądasz moje wideo, jak zastanawiasz się, jak zagadać do dziewczyny, jak prowadzić rozmowę, jak zbudować atrakcyjny styl życia. Super, że się tym interesujesz, ale pamiętaj, że po każdym takim wideo zacznij to robić. To jest ta magia, dzięki której masz efekty. Od samego oglądania nic się jeszcze nie stanie. Patton.
Dodaj do tego jeszcze, że zwykle wyjeżdżają z małych miejscowości do większych miast, a jeśli już wracają, to często na lokalnych mężczyzn patrzą jak na odpady. No, coś w tym jest. Może jakiś bar być. Weź pod uwagę, że nie każdy lubi takie miejsca. Zgodzę się, ale to, że idziesz do baru, nie znaczy, że musisz tam od razu wypić 3 litry wódki. Możesz wziąć sobie wodę albo piwo bezalkoholowe i rozmawiać z innymi. No problem. Orybazy. Mieszkam koło takiego miasteczka z gminą typowo wiejską. Są rajdy rowerowe, no to idź na nie. Imprezy typu dożynki, dni, gminy, koncerty noworoczne. Są fajne dziewczyny w sklepach, u fryzjera, na poczcie. Gdybym nie był w związku, to byłoby do kogo zagadać. Zawsze też można zacząć jeździć PKS-em. Tyle rozwiązań. Empire State. Summit. Jesteś bardzo młody, więc na pewno są jakieś miejsca zabaw. Ale nawet jeżeli nie, to te osoby z twojego miasta lub obok muszą gdzieś jeździć na weekendy, imprezy i tak dalej. To, co powiedziałem wcześniej. Na 100% ludzie jeżdżą do jakichś klubów do innych miast. Prawdopodobnie tak. To są nadal świetne miejsca do poznania ludzi, szczególnie w twoim wieku i tu bym się skupił. Druga sprawa to poszukaj okolicznych grup PUA. O nie, <laughs> nie, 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 nie szukaj. Ktoś przed tobą mógł mieć ten problem i wokół powinna być jakaś grupa na FB czy odpowiednim forum. W ten sposób też poznasz kogoś do wychodzenia i jeżdżenia. No, to jest słaba opcja. Autorze tematu. Sam jestem z małego miasteczka, 5-7 tysięcy mieszkańców. A gdy robiłem kurs na prawo jazdy 4 lata temu, to często dojeżdżałem autobusem. I wiesz co? Na przystankach było tam sporo opcji do poznania fajnych dziewczyn. Można, można. Miałem nawet sytuację wręcz doskonałą, do tego dziewczyna sama wysyłała sygnały, ale co z tego, skoro nie byłem w stanie nic z tym zrobić. Teraz już pewnie drugi raz bym tego nie spieprzył. Druga opcja to jakieś sklepy typu Biedronka, Lidl, można się też pokręcić w okolicach szkoły średniej. Nawet wczoraj, jadąc przez miasteczko autem, zauważyłem na głównym przystanku samotną dziewczynę czekającą na autobus. Była tam sama, no przynajmniej mi się tak wydaje. Jak widzisz, mój drogi, to już koniec. Opcji jest 1000. Jeżeli ktoś mi mówi, że nie jest w stanie poznać ludzi w małej miejscowości, to to są głównie jego wymówki. I okej, jeżeli ty mieszkasz w miejscowości naprawdę mikroskopijnej, gdzie jest 300 mieszkańców i większość to są ludzie po 60, no to uciekaj stamtąd jak najszybciej do większego miasta albo do większej miejscowości. Ale jeżeli jest miejscowość, która ma 5, 10, 20 tysięcy mieszkańców bądź więcej, no to come on, jest mnóstwo opcji na poznanie.
ludzi, tylko musisz ruszyć tyłek z domu i zacząć to robić. I oczywiście, że na początku będzie trudno, będziesz miał mnóstwo wymówek, ale kto Ci powiedział, że będzie łatwo? Jeżeli Ty chcesz mieć do końca życia udane relacje z innymi, nie mieć problemów w komunikacji z kobietami, z mężczyznami, niezależnie od Twojej płci, to musisz zacząć to robić teraz. I efekty przyjdą po kilku miesiącach, w skrajnych przypadkach po kilku latach. Okej. A jeżeli chciałbyś pomocy w tej kwestii, to albo zamów ze mną konsultację, albo moje bardzo dobre, chociaż podstawowe kursy, które mam, natomiast one dalej są bardzo dobre, mimo że wydałem je kilka lat temu. To jest Zostań idealnym mężczyzną dla mężczyzn i Idealna kobieta dla kobiet. Też pod spodem je znajdziesz, także możesz je sobie zamówić. A na ten moment to by było tyle. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Zalajkuj, subskrybuj, udostępnij to wideo dalej i widzimy się w kolejnych analizach Tomickiego. Trzymaj się, cześć.